Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu dwudziestej kolejki Betclic drugiej ligi pomiędzy Hutnikiem Kraków a Skrą Częstochowa. Mecz zakończył się wynikiem trzy do jednego dla drużyny gospodarzy. W pierwszej części konferencji prasowej jest z nami trener drużyny gości, pan Dariusz Rolak. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o kilka słów podsumowania meczu.
Zacznę od gratulacji dla trenera i dla zespołu Hutnika. Zagrali dzisiaj bardzo dobre spotkanie. My mieliśmy początkowo problem z dostosowaniem trochę wysokiego pressingu do tego, co robi przeciwnik i, i tutaj my, wydaje mi się, że największy problem mieliśmy, dlatego że traciliśmy bardzo dużo energii na, na, na obronę. Gdzieś udało się trochę to poprawić w drugiej połowie, ale tak naprawdę ta bramka w drugiej połowie meczu na sam początek chyba to już zamknęła trochę to spotkanie. Oczywiście mieliśmy sytuacje bramkowe, które mogliśmy zamienić na, na bramkę, ale to już było, mówię, wynik był rozstrzygnięty. Piłkarski mecz. Wydaje mi się, że obie drużyny chciały grać w piłkę, mimo że boiska na początku to, te naturalne, które są w tym okresie, nie nadają się do końca może do grania w piłkę, ale tutaj widziałem, że obie drużyny chciały konstruować akcje po ziemi, chciały grać w sposób atrakcyjny dla kibica i wydaje mi się, że dobre ogólnie zawody z obu stron, ale trzeba uznać wyższość rywala i tutaj wydaje mi się zasłużone punkty dla, dla zespołu Hutnika.
Bardzo dziękuję. Czy mamy może jakieś pytania z sali? To bardzo proszę do mikrofonu tam.
Chodzi mi o Kramarza, czy on tak zawsze wysoko gra, bo tutaj no jednak parę razy tak wyszedł i prokurował różne sytuacje w pobliżu własnej bramki.
Tak, no my też jesteśmy zespołem, który chce się utrzymać przy piłce i grać piłką, więc no to jest trochę pokłosie tego, w jakim systemie gramy, w jaki sposób, jaka, jaka, jaka to jest filozofia. E, czy gramy wysokim pressingiem, ten bramkarz ma za zadanie asekurować linię obrony, więc gra wysoko od bramki. W budowaniu tak samo to jest zawodnik, który w miarę potrafi nogami grać. Dzisiaj może mu się przytrafił, przytrafił mu się troszeczkę gorszy mecz, ale ogólnie tak, no jeżeli chcemy się utrzymać przy piłce, to musimy korzystać z bramkarza i takie sytuacje będą miały czasami miejsce, no mam nadzieję, że jak najrzadziej.
Panie trenerze, ja chciałem zapytać o tą sytuację z licencją. Czy to was trochę niepokoiło w tych przygotowaniach? Czy byliście na sto procent pewni, że uda się wystąpić wiosną? No bo została odwieszona dopiero tak w zasadzie przed samą inauguracją. I też przy okazji dopytam może o Wisłę Puławy, czy, czy trenera zdaniem ta drużyna zagra, czy, czy ta liga będzie już raczej niepełna?
To może odpowiem na drugie pytanie. Najpierw co do Wisły Puławy, nie wiem, po prostu nie wiem. Trochę niepokoi mnie te, to, że te decyzje są podejmowane tak późno, dlatego że tak naprawdę też trzeba szanować rywali, którzy grają z drużynami, które te licencje mają zawieszone i te drużyny też nie wiedzą, czy się mają szykować do tego meczu, czy nie, czy ten mecz będzie przełożony, czy to będzie walkover.
No, nie ukrywam, że to gdzieś w mojej głowie trochę siedzi, aczkolwiek też no, nie dopuszczam do, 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 do myśli te, tego, że, że możemy nie grać, tak? Więc ja przygotowałem zespół przez cały okres zimowy z tym nastawieniem, że do pierwszego meczu podejdziemy. Też no, nie ukrywam, że straciliśmy kilku zawodników z pierwszego składu, które i te miejsca musieliśmy zapełnić nowymi zawodnikami, więc też no, klub poczynił pewne starania, żeby tych nowych zawodników pozyskać. Więc wydaje mi się, że tutaj wszyscy chcieliśmy bardzo grać, a to czy, czy zagramy, no to już to, to jest troszeczkę poza mną.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania z sali? Widzę, że pytań brak, także dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie na drugiej części konferencji prasowej po meczu Hutnika Kraków ze Skrą Częstochowa. W tej części konferencji jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Maciej Musiał. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o kilka słów podsumowania meczu.
Pierwszy mecz jest zawsze dużą niewiadomą dla trenera, jak jego zespół się zaprezentuje, bo sparingi nie odzwierciedlają tego tak naprawdę, jak zespół zniesie presję meczową związaną z grą o punkty. Zwłaszcza młody zespół, jaki my posiadamy. Myślę, że mogę być zadowolony z tego spotkania, z tego, jak on przebiegał, jak, jaki scenariusz, przy, jaki scenariusz był w tym spotkaniu, bo wiele rzeczy się jakby sprawdziło tego, co pracowaliśmy w tygodniu i bardzo dobrze to było realizowane przez zespół, czyli z takiego, <clears throat> powiedzmy, aspektu taktycznego jestem bardzo zadowolony. Z tego, jak zespół grał jakościowo, to też jak na pierwszy mecz uważam, że było całkiem, całkiem przyzwoicie i za to też podziękowałem zawodnikom, że potrafili w tym, w tym drugim tak, na, tak naprawdę spotkaniu na trawie rozegrać całkiem niezłe zawody, bo graliśmy jeden sparring na, na boisku z naturalną nawierzchnią. Ten tydzień był trudny, bo kilka treningów pracowaliśmy na sztucznej płycie ze względu na warunki na naszym bocznym boisku niełatwe, więc też ta zmiana nawierzchni też jest taką niewiadomą, ale dźwignęliśmy to. Uważam, że zespół spisał się dobrze i wygrał zasłużenie. Kontrolowaliśmy ten mecz praktycznie przez całe spotkanie. Wyjątkiem jest może ostatni fragment meczu, ostatni kwadrans, który był wyraźnie słabszy. Wynikał troszkę z tego, że pogubiliśmy trochę organizację, i, ale, ale wiadomo, to też nie ma co marudzić, trzeba się cieszyć z punktów i, i walczyć o kolejne. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy mamy jakieś pytania z sali? Proszę bardzo, tam mamy mikrofon.
Chodziłoby mi o tych dwóch debiutantów, którzy wyszli w pierwszym składzie. No, udany chyba to był dla nich początek, Semik i, i Bilak.
No tak, i, i o Kowalskim w bramce chyba też, nie wiem, czy on też nie debiutował. Za, za mnie na pewno był to jego pierwszy występ. Decyzję o tym, że Semik zagra, podjąłem w środę, bo wahałem się między dwoma młodymi zawodnikami i zdecydowałem się na niego w środę. To była dobra decyzja. Ten chłopak zagrał, patrząc przez pryzmat jego wieku i doświadczenia, bardzo dobre zawody. Uważam, że obronił się. Bardzo dobrze wyglądał w sparingach. Natomiast kwestia była, czy dźwignie presję związaną właśnie z meczem mistrzowskim. Dźwignął.
Strzelił bramkę, ale abstrahując nawet od tej bramki, bardzo dobrze realizował taktykę, a poza tym obronił się też piłkarsko. Uważam, że to jest bardzo zdolny chłopak i cieszę się, że, że tak fajnie zadebiutował. Natomiast wiadomo, że e, musi się dalej rozwijać i to jest dopiero początek dla niego. Co do Wilaka, to jest chłopak, który przyszedł do nas bardzo późno. Też się wahałem, czy zacząć nim w składzie, ale też e, uznałem, że spróbujemy dzisiaj z Sowińskim na dziewiątce, więc też to miejsce dla Wilaka się automatycznie zwolniło. Też dobra decyzja, uważam, bo chłopak, który ma bardzo dobry, duży potencjał zarówno piłkarski, jak i motoryczny. I to było też dzisiaj widać, dużo jakości, też dobry strzał uważam. Może nie strzał, bo, bo oczywiście ten zawodnik był gdzieś tam skautowany i mieliśmy o nim wiedzę, natomiast dobry transfer na pewno i, i też dobry występ. Także w bramce uważam, że z wyjątkiem jednej sytuacji, gdzie trochę poniosło młodego bramkarza, tak naprawdę wynik, występ bardzo przyzwoity. Także jestem z nich bardzo zadowolony.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
A skąd ta zmiana w bramce? Czemu brakowało wam młodzieżowca do tego?
Czy braku... Nie, bo graliśmy na czterech młodzieżowców, ale raz, że Dorian słabo wyglądał w sparingach i moim zdaniem miał udział przy kilku bramkach w meczach kontrolnych. Nie dawał nam tej pewności, którą dawał nam na jesień. Natomiast też oczywiście w jakimś tam stopniu pracujemy nad tym, żeby, żeby szukamy jakby nowego Głogowskiego, czyli no, ten klub będzie tak funkcjonował, że będziemy chcieli, starali właśnie rozwijać młodych chłopaków i puszczać ich dalej. Tak, taka jest, takie jest założenie. Nie mamy jakichś bardzo ambitnych celów sportowych, bardziej właśnie takie szkoleniowe i stąd taka też decyzja o tym, że, że spróbujemy. To było, to było ryzykowne, bo Dorian miał bardzo dobrą jesień. Natomiast tak jak mówię, w zimie, w, w tym okresie startowym, w tym okresie przygotowawczym jego gra nie była tak pewna. Stąd taka decyzja.
Czy ktoś jeszcze chciałby zadać pytanie?
Powiedział pan, że nie macie bardziej ambitnych celów sportowych. To przyznam szczerze, że jestem trochę zaskoczony, patrząc na miejsce, które teraz ma Hutnik, bo wydawałoby się, że baraże są jak najbardziej w zasięgu. Chyba że, nie wiem, źle zrozumiałem.
Znaczy nie, dobrze pan zrozumiał. To, że jesteśmy wysoko w tabeli, to zasługa tego, że mieliśmy bardzo dobrą jesień, ale to był wynik ponad stan i musimy sobie to jasno powiedzieć. Powiedziałem to na ostatniej konferencji na jesień, że jeżeli chcemy realnie walczyć o baraże, musimy się wzmocnić. Myśmy się nie wzmocnili. My straciliśmy Rakelsa i Głogowskiego. Przyszło dwóch chłopaków na ich miejsce, którzy mam nadzieję, że ich zastąpią i będą to udane transfery i wszystko wskazuje na to, że tak będzie. Natomiast straciliśmy w okresie przygotowawczym Kędziorę i Górskiego, dwóch zawodników, którzy dawali nam bardzo mocną głębię składu, którzy może nie grali od początku, nie byli zawodnikami pierwszego wyboru, ale prawdopodobnie Górski, gdyby był zdrowy, grałby dzisiaj od początku.
W tym momencie mam minus dwóch zawodników realnie i zdaję sobie sprawę, że miejsce w tabeli jest fajne, ale też mam z tyłu głowy to, że czeka nas jeszcze kilkanaście spotkań, a nasza kadra jest naprawdę bardzo odmłodzona, naprawdę bardzo ograniczona i pojawią się problemy w momencie, kiedy ci czołowi zawodnicy nie będą mogli grać. Dzisiaj wyglądało to dobrze, graliśmy bez Misiaka, ale y, zdajemy sobie sprawę z tego, że dojdą urazy, dojdą kartki i patrząc na to, jaką mam kadrę, jeśli chodzi o liczebność, to nie mogę powiedzieć, nie mogę zapowiedzieć wam, panowie, będziemy walczyć, będziemy walczyć o, o baraże, o awans. To jest moim zdaniem cel zbyt ambitny w tej chwili na ten zespół. Natomiast jeśli taka sytuacja się oczywiście będzie tak, tak klarować, to, to będziemy się bili jak najwyższe miejsce. Naszym celem jest utrzymanie się, bezpieczne miejsce w tabeli. Takie założenia przekazałem zespołowi.
Mamy jeszcze jakieś pytanie z sali? Widzę, że pytań brak, także bardzo dziękuję.
Dziękuję.